Odcinku dziewczyny zawładnęły całą szkołą. Dobra, teraz wystarczy, że to zaśpiewamy w telewizji i będziemy rządzić wszystkim. A co my wtedy będziemy robić? No nic! Wszyscy będą robić za nas. Dobra. Teleportuj się tam. Dobra, spróbuję. A! Czemu teleportacja się teraz? Dobra, mam. Słuchaj, Hanka, mam pomysł. Jaki? Co to był za dźwięk? Nie wiem. Wiem, co to. Dziewczyny zawładnęły światem. Dobra. Graj. Lucia, right say. Ej! Czemu już nie gracie? Londo Zero Foundry. Arizandi Sonnery, around sorry will say, our rosary right, our zero right, understand kill right, all right, I like, I was all Larry, I carry, I was in a kill right, I, we can sit up and right, get, I was in a kin get, I was in a no, no, I was in a kid, I say, Ali, Ali, I was all curry, I was all sonori, I zasti, I rasi, Oram carry, no, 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 I lasti, I lasti, I son can read us in a fin right, I rusty, I rusty, I wanna say the car is I wanna why, I love see, I want double son right, I was in a kid right, I use, I use, on a center curry, no, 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 I was already, I was already, I we can still feel it, I was all live, I silly, I like silver, I zika, I was all river, I was silly, I wish I was all rally, I was all kind of, I worry, say no, no, I was in a nanny, no, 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 no. I was on, no, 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 no. I was all I'm a cynical light. I run, I'm a cynical light. I like, I was in a king line. Live a sorry right, I'm a cynical light. I like, I was in a kid light. I was in a no, no, get I was on the car, I was at I was so fraudy, I was a roadie, I was a worry, I will say, I was a roadie, I was a roadie, I was a roadie, so can right, I Alasi, I wanna see the curries and light, Alasi, Lolari, I love a circle in a kinda light. Przestańcie! I was only right, I was on the corner way. I love, oh, no, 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 no. I was all curry, I love city carries on the kind light. I see light, I was on the candle light, I see guy, I run the city light, I see guy. I know it's in the kai. No, it's not, it's not the sunlight. La la see, I see, I was so kill, I was in the kai. Solid I run cynical light, I run this side, I was so curry, alright, alright, I know cynical light, I read the silly, I was all curry, I little take what gilly, I was all real day, I seen I made it fasting. I co na to powiecie, dziewczyny? No, może mam supermoce, może mam supermoce, ale ja nie jestem taka jak wy. Wiem, że próbowaliście mnie zmienić, ale to się nie udało. Chcieliście mnie zmienić, bo wiedzieliście od tego pana, że mam supermoce. Wiedzieliście to, dlatego chcieliście mnie przyjąć, żebym dla was robiła. Ale jednak to się nie udało. Boom. Ach, przestańcie! Ty jesteś prawdziwą Simą, ty uratowałaś świat. Ty chyba będziesz superbohaterką w przyszłości. No chyba nie. Ja mam takie podstawowe moce. Mam teleportację, uzdrawianie. Są takie zwyczajne moce. One nie są zwyczajne, one są mega. No nie wiem, czy bym mogła, czy by się rodzice, czy się mama zgodziła, czy się Bartek by zgodził. No ale mniejsza z tym, kto by się zgodził, ale musisz. Jakoś tego nie czuję. Idę na balkon. Czemu? Nie, albo nie idę. No w sumie chyba sobie pójdę. Idziesz ze mną na taras? Po co na taras? No wiesz. A dobra, to mogę wyjść. Dobra, tylko się bardziej ciepło ubiorę. A ty się nie ubierasz? Nie, tylko i tak idę na chwilkę. Może sobie tam posiedzimy trochę. Okej, jak chcesz. A nie będzie ci zimno? Nie, nie będzie mi zimno. Na pewno. No nie będzie. Eskimo! Tęskniłam! Jak dawno nie znalazłam Eskimo. No właśnie, gdzie była w ogóle Eskimo? No nie wiem, no on miesza z tym, gdzie była Eskimo, gdzie nie. No w sumie.
Ale zimno. Co ty? Jest gorąco. Ale fajnie. Przecież ty nawet nie, przecież ty jesteś cała na krótko. Jak ci jest ciepło? Jest tak zimno. Ja chyba wracam. Jest fajnie, nie przesadzaj. Ale fajnie. Ale jesteś taka hot, że jest ci gorąco. A wiesz, że dokładnie jesteś bardziej taka... No jesteś niezwykła, nie jest ci zimno, masz supermoce, ty też masz supermoce. Tak, ale mam przedystarczone, a ty masz od urodzenia. No tak. Dobra, zjadłabym coś. Co rozmroź liście, dobra. A, to nie smakuje jak jadalne. Co jest? Straciłaś supermoce? Chyba tak. Czekaj, sprawdzę, czy liście są jadalne. Nie, nie widzę. Mam pustkę w oczach. Pustkę? Co jest? Straciłam supermoce. Zimno mi, ale mi zimno. Nie, że to w ogóle mi nie jest zimno. Ale to nie śmieszne jest. Straciłam moje moce. Ktoś mi je zabrał. Ale ja mam moce i ja się cieszę. I nie czuję zimna. I to fajnie. No w sumie... Ej, to jest mądre. No, pewnie też nie czuję gorąca. Chodź, sprawdźmy to. Dobra, dam wrzątek. Po co wrzątek? Gdybym nie czuła gorąca, to bym w sumie nawet się spaliła. No trudno, włóż tam łapę. Ej, nie czuję nic. Czuję, jakby to była zwykła taka woda letnia dla picia. Nie no, to jest jakiś bajer. To jest niemożliwe. Nie no, ty masz supermoce. Ale cały świat już o tym wie. No wie. Cała szkoła wie. Pewnie ta mała wygada i inni. No. Musimy się przeprowadzić na Hawaje. Nie. Nie przeprowadzimy się na Hawaje. Chwila! Skoro masz supermoce, no. Idziemy do sklepu? Ale wszyscy pomyślą, że jestem jakąś dziwna. Już każdy wie, że masz supermoce, to po tobie jest wszystkiego się spodziewać. No dobra, chodźmy. To ty jesteś Faustyna? Ty jesteś Faustyna B? Ja. Ja cię uwielbiam, jestem twoją największą fanką, ty uratowałeś cały świat. Uratowałam i... No i za to dostaniesz, zawsze tutaj będziesz mieć za darmo. Dobra, a co byś chciała? Chcę sos ostry, taki mega, mega ostry. Dobra, mamy taki ostry z chili i ze wszystkich ostrych rzeczy. Dobra, to ja spakuję do torby. Chcecie jeść lody? No. A nie jest ci zimno?
Nie mam supermocy. A no tak. Ale to ja jestem twoją największą fanką. Ja ci uwielbiam po prostu, Faustynka. Zrobić wam jakieś nasiona? Mogę wam zrobić jabłonkę. Chcecie jabłonkę? Może bananówkę? Może pomidorówkę? Może... Co? Wszyscy są teraz moimi fanami. Dobra, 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 dobra. I patrzcie, ja wam to podleję. I patrzcie, będziecie mieć jabłonkę. Chcecie, chcecie, chcecie? Tak. Chwila, no, można je wyrywać? No pewnie. Chcesz tak po prostu z jabłka? Ale pyszne. Uwielbiam cię. Może chcesz jakiś deser z żabką, z. A czujesz niedobry smak? Nie. Mamy, nie wiem. Mamy przeterminowany bakłażana. Chcesz go zjeść? No dobra, dawaj mi go, babo. Dobry. A, czyli nie czujesz obrzydlistwa. No to dam ogórka i to i babeczkę. I jesteś mega popularna w sieci. I jest z tobą mnóstwo filmików na YouTubie. I na TikToku, na Facebooku. No wszędzie jesteś. Nie ma takiej apki, gdzie nie jesteś. Nawet w grach już jesteś. To się stało jakieś 5 godzin temu. No i co? Jak to się stało? Chcecie elfa? Takiego mamy słodkiego. Chcesz, chcesz, chcesz? No. Tak za darmo możesz jeść. Dobre. Czyli nie czujesz ostro? Daj spróbować. O! Pali! Pali! Aha, ła! Boli mnie buzia. Zjedz loda. Nie, to jest dla Faustyny. Ja sobie wezmę innego. Spoko, laska. Pyszne. Dobra, my już idziemy. Tak, idź. Nie, nie idźcie. Zostańcie, zostańcie, bo ja was uwielbiam. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Widać, że Faustyna jest mega popularna wszędzie. Pa, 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 pa.